Na zakończenie pierwszego bloku konferencji zapraszam do wystąpienia pana doktora Oskara Karczewskiego, dyrektora Departamentu Badań i Innowacji Polskiej Agencji Kosmicznej.
Dziękuję serdecznie i gratuluję wszystkim laureatom nagrodzonym w konkursie Moje Kosmiczne Wakacje. Fantastyczna sprawa, gratulacje. Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie, Państwa zgromadzonych dzisiaj tutaj u nas w Ministerstwie Rozwoju i Technologii, również Państwa, którzy łączą się z nami poprzez media społecznościowe. Fantastycznie, że jesteście Państwo z nami. Bardzo się cieszymy. Chciałem dzisiaj powiedzieć <clears throat> kilka słów wstępu do tych bloków, które są przed nami, które na nas czekają. Rozmawiamy o fascynacji kosmosem. Wczoraj usłyszeliśmy bardzo dużo o tym, czym jest kosmos w naszych oczach, czym był kosmos w oczach tych pokoleń przed nami. Także rozmawialiśmy o pewnej inspiracji, jaką dla nas był i jest i na pewno będzie twórczość Stanisława Lema. Proszę Państwa, teraz wkraczamy w taką epokę, w której kosmos stał się niezwykle dostępny. Jest jakby na wyciągnięcie ręki. Jest to niezwykły czas, który, wydaje mi się, stwarza ogromne możliwości. Możliwości zarówno badań naukowych, możliwości tworzenia projektów kosmicznych, technologicznych, użytkowych, pewnego zagospodarowania przestrzeni kosmicznej na nasze potrzeby, tworzenia usług, które bazują na danych pozyskanych z przestrzeni kosmicznej, z satelitów. Są to ogromne możliwości. Chcielibyśmy w tych blokach, które teraz nastąpią, o tych możliwościach Państwu powiedzieć. Zaprosiliśmy tutaj i mamy z nami wspaniałych gości, prelegentów, którzy opowiedzą w pierwszej kolejności o misjach już realizowanych, tych misjach, które i projektach kosmicznych, które realizujemy na terenie Polski, ale także te, które są realizowane z polskim udziałem za granicą. Chcemy też w dalszej części opowiedzieć i zaprezentować po raz pierwszy pewne koncepcje misji kosmicznych, które zostały do nas zgłoszone w zakończonym niedawno naborze organizowanym przez Polską Agencję Kosmiczną, zgodnie z tym, co powiedział pan prezes Wrochna we wstępie. Otrzymaliśmy bardzo dużo ciekawych zgłoszeń, ciekawych koncepcji. Wiele z nich usłyszymy dzisiaj już za chwilę. I wśród tych koncepcji przyszłych misji znajdą się też dodatkowe koncepcje zgłoszone do nas w ramach konsultacji, które były przeprowadzane przez agencję na zamówienie agencji wcześniej. Chciałbym, proszę Państwa, tym krótkim wystąpieniem zachęcić Państwa, otworzyć pewną dyskusję dotyczącą możliwych przyszłych misji kosmicznych. Chciałbym, żebyśmy mogli tutaj w naszym gronie też za pośrednictwem internetu z osobami, które łączą się z nami przez media społecznościowe, chciałbym porozmawiać o potrzebach, jakie ma polska nauka, polski przemysł, o potrzebach również administracji państwowej. Chciałbym porozmawiać o współpracy, o której też sporo usłyszeliśmy i wczoraj w wystąpieniach, i dzisiaj w zapowiedziach. Współpraca jest niezwykle istotna, współpraca pomiędzy podmiotami, pomiędzy nauką i przemysłem, pomiędzy dyscyplinami różnych gałęzi naukowych, różnych segmentów sektora kosmicznego. Proszę Państwa, innowacje powstają na styku, na interfejsie, można powiedzieć, różnych dziedzin, różnych branż, różnych pomysłów. Często tam, gdzie te pomysły mają możliwość się spotkać, zetrzeć, sprawdzić. I do tej konfrontacji w pewnym sensie, w najlepszym tego słowa znaczeniu, chcielibyśmy Państwa przez dzisiejszy dzień konferencji bardzo serdecznie zaprosić. Chcielibyśmy rozmawiać o współpracy w sektorze kosmicznym i poza nim i o wszelkich dobrych praktykach, jakimi Państwo możecie się podzielić, które mogłyby być taką zachętą też dla nas, tego, jak formować konsorcja, formować zespoły interdyscyplinarne, jak prowadzić współpracę pomiędzy podmiotami, pomiędzy również podmiotami naukowymi i przemysłowymi. Duża część, albo nawet i wszystkie z tych prezentacji, które Państwo usłyszycie, które na nas czekają teraz w dalszej części, zakładają pewien poziom interakcji i czasami bardzo ścisłą współpracę nauki i przemysłu. Bardzo zachęcam i zapraszam do wysłuchania tych prezentacji. Zachęcam do bardzo aktywnego udziału tutaj stacjonarnie poprzez podniesienie ręki, ale również poprzez nasze media społecznościowe można zgłaszać też pytania i komentarze w ten sposób. Bardzo zachęcam do dyskusji. Dziękuję serdecznie.